Witam wszystkich bardzo serdecznie w wiadomościach z Shakes. Wiadomość pierwsza. Kunegunda podejrzewa Mariusza o zdradę z Barbarem. Wiadomość druga. Pewien youtuber odkrył niesamowitą tajemnicę legendarnego lochu. Mianowicie do dziś nie wiadomo, który bardziej się opłaca, czy Ultimate, czy standardowy. Wiadomość trzecia. Nadal nie są pewne plany, jeżeli chodzi o druida. Prawdopodobnie nie będziemy długo cieszyć się jego boską mocą, bo już w planach jest redukcja jego potężnej siły. Podobno na home kropka sfgame kropka net jest jedyny prawilny kod Ajgowski. I kolejna wiadomość. Im więcej legendarnych itemków w klaserze, tym większa szansa na beryle. W sklepie home kropka sfgame kropka net możesz zakupić już szczęśliwe monety za szczęśliwe złotówki. Nasz ulubiony kalkulator S F Tools nie do końca ma dobrze wprowadzone procenty odnośnie druida. I wiadomość z ostatniej chwili, podobno Ajgowski dziś zamknie kilka lochów berserkiem i wbije trzysta pięćdziesiąty drugi. Siemaneczko ludziska, z tej strony Ajgowski, witam w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Jesteśmy na naszym berserku z E U jeden, tak, mam w planach zamknąć parę lożków, wbić sobie ten trzysta pięćdziesiąty drugi, mam nadzieję, drugi, może trzeci poziom. Jak widzicie, e, tutaj prawie już cały secik, mm, legendarny. Przed sekundą właśnie udało mi się wreszcie wydropić pokrowiec na różdżkę, czyli pasek. E, no, został jeszcze tylko kask, hełm, e, jak zwał, tak zwał, tak więc myślę, że jutro już, e, będziemy mieć piękny cały secik, ale najpierw przejdźmy sobie właśnie do mm, naszych lożków. Troszeczkę pozamykamy taki inny początek, jak widzicie, takie wiadomości z, ze świata Shakesa. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być mordki na bieżąco. Ja już oczywiście sobie naszykowałem nasz kalkulatorek i co my mamy? Smoczy Skarbiec, Doho i Ekspres do Szkoły Magii. Smoczy Skarbiec, Doho i Ekspres do Szkoły Magii. Czyli tak, lecimy sobie na Smoczy Skarbiec, dobra. Smoczy Skarbiec tak myślę, że szybko powinien paść, bo tam ile było? osiem procent? trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No nie za szybko pada, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Smoczy Skarbiec tam było Doho i Ekspres do Szkoły Magii. Ale naprawdę legendarny loch jest tak grzybożerny, że normalnie, jak wiecie, jak ma się jedną postać, to jeszcze tam pal licho, tak? Bo, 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 bo to jest do przełknięcia wszystko. Ale tak jak ja powiedzmy mam trzy, cztery gdzieś tam postacie, na których przynajmniej parę razy chcę zrobić ten legendarny loch, no to jednak już dupcia boli, dupcia boli niestety.
Ale damy radę, damy radę. Jest, zamknęliśmy tutaj Shenlonga, ale tu się, powiem szczerze, tego się już nie będzie mi opłacało, bo to bardzo, bardzo mało daje. Doho chyba, tak? Doho, mistrz sobowtórów, tak. Mistrz sobowtórów na pewno już pada, bo on w poprzednim odcinku miał paść, ale gówno mi to daje. To wszystko daje gówno expa, to jest najgorsze. Jeżeli chodzi o tego Magusia, jest do pokonania. Przyjacielski wariacina jest na pewno do pokonania, tak więc jeszcze spróbujemy sobie go dopierdzielić. trzysta pięćdziesiąty pierwszy poziom. No tutaj, jeżeli chodzi o tego Magusia, no to konkretna po prostu furia musi, nie? Wpierniczyć się. Napiszcie oczywiście w komentarzu, co sądzicie o legendarnym lochu, czy nadal wam się podoba, gdy na przykład pewnie niektórzy z was już mają powiedzmy sześć siedem prób, a tu za każdym razem wypada powiedzmy kapelusz, nie? Tak, tak też bywa, tak też bywa i, i od tego się niestety nie uchronimy. Irracjonalne wampirusy, świrusy. E, one na pewno padną, nawet, o właśnie miałem mówić, że na takiej darmowej próbie miałem, kurde, milimetrem, mililitry wręcz krwi wystarczyło im wypić i bym rozpier... ich. No dawaj. No i taka właśnie jest to. Kaszimbir jest właśnie z Massachusetts z moim berserkiem, nie? Tak się pięknie zapowiadało, mówię, ale zam-, pozamykam na, na berserku lochy, a tu, a tu dupa, trzeba grzybów multum wydać, żeby coś rozpierdzielić. Dawaj. No nie, jeszcze mi się tak tutaj <laughs> zacięło, mówię, jest, jest, udało się, a tu dupa. Gdzie się udało, gdzie się udało, w kakao, walą mnie w kakao niestety, grzybami, wkładają mi w kakao grzyby. Kurde, dawaj. Ekspresik siódemka, nie pamiętam jaki tam był przeciwnik. No ale najpierw trzeba szóstkę pokonać. No i zobaczcie, to jest taka, taka normalnie walka z cieniem, walka z wiatrem, moi drodzy. Mogę coś jeszcze tu przebrać na, na sobie? Nie. Co mi tu wypadło? czterysta sześćdziesiąt pięć zręczności. Mam plus pięć, ale to już sobie zostawiam, bo to idzie do kibla. Chyba że po prostu jutro, dzisiaj dobijemy jakiś tam levelek, czyli, e, z Legę znowu będą troszeczkę lepsze te itemki nam wypadały. No i wtedy mogę gdzieś tam pomyśleć, żeby znowu zacząć ich zakładać na siebie, bo w tym momencie zamiast powiedzmy rozmontowywać to wszystko, no to wolę dać jednak to na moje pachoły, bo to mi da większego boosta, jeżeli chodzi o strefę mroku, tym bardziej, że tu już powoli, powoli, e, gdzieś tam z tyłu czuję już oddech tego stopowania mm, lochów, ale zobaczcie, jak ładnie Berserk pod-, podgonił naszego Demon Huntera, na którym mam chyba tam trzysta pięćdziesiąty ósmy w tym momencie, czy trzysta pięćdziesiąty dziewiąty, już dokładnie nie pamiętam, ale Berserk, no wiecie, W sześćdziesiąt a E U jeden to jest jakieś tam półtora miesiąca, e, różnicy i Berserk naprawdę ładnie się postarał tutaj, żeby podgonić. Druid trzysta, któryś tam trzysta szósty, trzysta piąty level, ale na druidzie mam straszne, straszny teraz e, blok, jeżeli chodzi o lożki, tak więc tutaj nie wiem, co będzie dalej. Nie wiem, co będzie dalej normalnie, bo się załamuję, jak patrzę zero dwa, zero trzy, przebrany cały, mówię, jest pięknie, będzie zero cztery, mówię, no to, no to fajnie, no to, no to Zajebiście, tak bym nawet rzekł. Aha. A tutaj nie wiem, coś się zawiesiło, bo nie rozumiem tego za bardzo. Mhm. Teraz? Nie no, teraz pada. Teraz padnie. trzysta pięćdziesiąty drugi, weźcie, kurde. Proszę was, proszę was, nie z tym nikiem, nie z tym nikiem, nie z tą twarzą chyba, kurde. trzysta pięćdziesiąty drugi wbijam dzisiaj, ale to by było pięknie, bo w ekspresie już troszeczkę expa dostalibyśmy, tak więc trzysta pięćdziesiąty pierwszy z haczykiem już by nam się wbił, to by było już spoczko, przynajmniej tyle. No bo zaraz się wkurwię i zrobię, i zrobię legendarny loch kolejny. I na tym skończymy, i na tym skończymy, nie? Dzisiaj powiedziałem, że odpuszczam, bo już tyle prób, co zrobiłem, starczy w legę. Zrobimy sobie go po prostu jutro. Ale to też takie tragiczne, mm, powiem wam, że nawet chyba miałem dziewięć, gdzie po jest, kurde, trzysta pięćdziesiąty pierwszy, ale to też za bardzo nam nie dało, e, nie dało zbyt dużo expa. Ale wracając do legendarnego lochu, miałem tak tragiczną próbę, że po prostu nie dało się tego przejść, tak? Za każdym razem, jak robiłem nawet na duszy królika, robiłem unik, jest kolejny, kurde, padła przynajmniej ona. E, jak robiłem mordki unik, tak czy tak, zawsze zaatakowali, gdzieś tam mnie zahaczyli, e, i, i traciłem to H P, tak? Później w ogóle klucze nie siadały, co chwila jakieś tam klątwy, mówię, ja pierdzielę, nic z tym nie zrobię, nie zamknę go nigdy, tak? I tam było chyba z dziewięć prób i mówię, to, to, to jest rekord, rekord powiedzmy, report, rekord, report, reporter to Ajgowski z początku odcinka. E, rekord normalnie, e, rekord Żenua, Żenua, rekord żenady to był mordeczki. Tak więc nie chcę do tego wracać, nie chcę o tym w ogóle myśleć, bo ciśnienie sobie tylko podnoszę. Nie, przecież ja tu nic już nie zamknę, to jest, to jest paranoja jakaś. Wacław podwykonawca też za bardzo tutaj widzę, że no nie chce za bardzo usiąść, chociaż tam była bliska próba, mała szansa jest. On by nam dał ten trzysta pięćdziesiąty drugi, myślę, że byłoby bardzo, bardzo blisko, a o to nam dzisiaj, mordki, chodzi. Kurde, no nie zamknę. Ale jest normalnie lipa, tej. Tej, ale jest lipa. Kapelusz to nawet nie ma szans, ale Wacław niby by chciał, a niby by nie chciał. Taki jest, taki, taki nieśmiały, nie? Nie, nie śmie odmówić, kurczury ziemniury. Dobra, jak nie tak, wiecie, jak nie, jak nie z tej strony, jak nie z, z przodu, to z tyłu zaraz ich podejdziemy. Jak nie z tyłu, to zaraz znowu będziemy z przodu próbowali. trzysta pięćdziesiąty drugi muszę dzisiaj wbić, chociażby na czerwono się grzyb miał tu świecić, to i tak wbiję trzysta pięćdziesiąty drugi. Siny chuj.
czterysta osiemdziesiąt sześć. Ale w ogóle no nie jest dobrze, nie jest dobrze, nie jest dobrze. Shenlong, no może chociaż ty. Wszędzie jestem teraz tak poblokowany, no i cóż mi dałeś, Shenlongu, wielkie gówno. Smoczątko też pewnie padnie, ale ono też za bardzo mi nie da nawet e, tego expa, tak więc wolałbym coś konkretnego. Jedno, a konkretne zamknąć, to by był dla mnie większy, e, większa frajda i większa pociecha. O, jeszcze mi się teraz grzyby skończyły, no i super. No i super, i teraz mordeczki, to, to jest świetne wręcz, to jest wręcz świetne w tym momencie, co się stało. E, i teraz tak, albo kończymy odcineczek, albo przechodzimy teraz na W sześćdziesiąt. E, jest dosyć późno, tak więc teraz nie chce mi się iść po telefon i doładowywać sobie griby, griby, tak więc przejdźmy sobie może mordki na, e, na W sześćdziesiąt, zobaczymy, co tutaj słychać. A, trzysta pięćdziesiąty dziewiąty level. Mówiłem, że skończą się grzyby, kurde, ile mieliśmy? trzysta, czterysta tych grzybów, kurde, wszystko poszło, aj. Powiem wam, że nawet nie chcę, nie chcę sobie myśleć o tym, że zaraz będę znowu, pewnie znając życie, teraz wam opowiem, co się później wydarzy. Skończę nagrywać odcinek, skleję sobie wszystko, położę się na łóżku i stwierdzę, nie no, no może jeszcze, jeszcze jeden ten legendarny, to jeszcze jeden pakiecik sobie kupię. Ech, życie jest ciężkie, jeżeli się gra w Shakes and Fidget, niestety, mordeczki. No tak jest, tak jest. Dobra, tutaj sobie wejdziemy już do legendarnego lochu. Napiszcie też w komentarzu, czy też tak robicie sobie mniej więcej początek, czy jednak, nie wiem, od razu atakujecie czerwonookie e, drzwi, czy jednak robicie sobie tak jak ja w poprzednim odcinku wam mówiłem, że wpierdzielam się zawsze w te pytajniki, nie? Ja przynajmniej tak zawsze robię. O, mogłem go sprawdzić nawet, powiem wam tego wariata. E, średnio tak do piętnastego, szesnastego poziomu udaje mi się zawsze tutaj dochodzić, jeżeli chodzi o te pierwsze, te pierwsze, że tak powiem, zginięcie. A zobaczymy, jak pójdzie nam teraz. Uuu, epickie drzwi! O Jezu, na pewno mi jesteś tak teraz potrzebny jak... Ale okej, jeżeli mamy już tutaj mordki e, plasterek, no to teraz możemy sobie fajnie zaatakować, bo za każdym razem będziemy mieć maksymalnie właśnie, maksymalne H P, więc tutaj się nam bardzo to e, opłaca. E, to co, dobijmy sobie ten trzysta sześćdziesiąty tak na odcineczku z takimi wiadomościami. Tutaj straciliśmy grzybki na berserku, tak więc może dobijmy sobie chociaż trzysta sześćdziesiąty poziom na Demon Hunterze. Zaraz zobaczymy, e, na którym lożku, moi drodzy, mm, sobie to zrobimy. Tylko już zginę w legendarnym lochu. Dawaj, śpiący zajączku.
Dobra, jest kolejny klucz, jest kolejny klucz, jest już szósty, sześć na czternaście, będzie siedem. Jest siedem kluczyków. Dobra próba, to może być dobra próba, bo jest czternaście, e, czternaste piętro, mamy już piętnaste. Tak jak mówiłem, tak średnio zawsze do tego piętnastego się tutaj dochodzi. E, I osiem kluczyków w tym momencie powinno się nam udać. Kurde, akurat nie. No niestety, no niestety. Jeszcze jeden atak. Dobra. Teraz spróbujemy spierdzielić, bo oczywiście zginiemy. Jest, udało się jeszcze pięknie, pięknie. Będzie drugi raz? Nie. Okej, jesteśmy na osiemnastym piętrze i co, mordki? Zobaczmy sobie, e, co byśmy mogli tutaj zamknąć, gdzie to jest. Okej. Endpoint i Ajgowski to jest W sześćdziesiąt kropka s f game kropka net. I sprawdźmy sobie mordziate, mordziate mordki, co możemy tutaj zrobić, jeżeli chodzi o naszego łowcę demonów. Mamy górę popiołów, to jest trzysta milionów, no to fajnie, to... Hmm, nie no, górę popiołów, to zamykamy górę popiołów i akurat będziemy mieć trzysta sześćdziesiąt, to już będzie dużo lepiej wyglądało, mordeczki kochane. I sobie tutaj, gdzie... E, bo tak, mamy ósmy ekspres do szkoły magii. Nie, porównuję teraz tak w pamięci do naszego berserka, ale tam wcale tutaj szału nie ma. Dawaj, samowar. E, jak dobrze pamiętam, to chyba na berku też to mamy, nie? Tak, na berku też będziemy mieć tego samowara bladego. Jest! Kurde, parę grzybków. No i to jest gra. I to jest gra. Mamy mordeczki trzysta sześćdziesiąty poziom. Pamiętajcie, że jutro losowanko konkursu na sto grzybków. A ja co? No nie zostaje mi nic innego, jak dopierdzielić sobie pakiecik i e, na berserku i zacząć znowu poszukiwać e, kapelusza <laughs> z legendarnego lochu. Dzięki wielkie, że byliście dzisiaj ze mną. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Widzimy się już jutro. Żółwik, piona, siemaneczko i do następnego.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.